Witajcie na kanale Naruciak Loszka. W końcu mogę to wykorzystać. To jest Adam, a ja jestem Ewa i to nie są ciumkajloczki. Wymyśliłam to przywitanie, jak brałam prysznic przed chwilą.
Dobra, to mam dwa pytania już na początku. A jedno Naruciak Loszka, tak? W sensie ktoś to napisał.
Tak, naprawdę ktoś tak napisał.
Okej. Przykro mi. Nie, no dobra, cieszę się, że tu jestem. Bo to chyba jakiś debiut jest w ogóle czyjejś obecności na twoim kanale.
Tak, bo ja już ci mówiłam, że ja byłam YouTube'owym twórcą, który pojawiał się u innych, ale nigdy nikogo zdrówko.
Aha. Tak, znaczy musimy tutaj marketingowo pokazać kubek z każdej strony przez naszego wspólnego to jest znajomego. Ha. Polecam.
Więc ja cię tutaj, Adamie drogi złoty, mój współlokatorze, zaprosiłam, ponieważ ja muszę wiedzieć, z kim ja mieszkam i od czasu do czasu chodzę na randki. Więc postanowiłam, że ja cię, Adam, dzisiaj przetestuję profesjonalnymi testami z Bravo z lat 2000 chyba.
Mhm.
Wtedy, kiedy ty na chleb mówiłeś pep.
Wow. Fajnie, to na pewno. Ale moje pytanie to dlaczego? Dlaczego robisz ten odcinek?
To nie wygląda jak mój zwyczajny odcinek na kanale Psycholoszka i wcale nie dlatego, że mamy nowe tło. Musiałam cię wykorzystać, ponieważ razem z moim współlokatorem, aka dobrym przyjacielem, jedziemy na wakajki na Islandię. I w momencie, w którym oglądacie ten film, my prawdopodobnie błądzimy gdzieś po tundrach, moi drodzy. Kiedy skończymy już czytać, co tam pod czupryną Adama się kryje, to przejdziemy do tej merytorycznej części i ja wam opowiem, czym jest tak zwany fukok, czyli to jest taka bardzo fajna technika dla par, ale nie tylko. I to jest bardzo taka fajna technika, która pomaga przy kłótniach, żeby się nie pozabijać. Więc jeżeli przebrniecie z nami dzisiaj ten odcinek i zobaczymy, czy Adam jest miętczakiem, czy tyranem,
Czy moja kariera jest zagrożona przez ten odcinek? Bo w sumie nie wiem, czy dzwonić do adwokata.
nie bardziej niż zazwyczaj.
Dobrze, mięczak czy tyran? Zbieram punkty, rozumiem. I w zależności od tego, ile punktów zliczę, taki jestem skazany przez... Brawo.
Tak, po prostu zobaczymy, czy jesteś człowiekiem, który żyje pod moim papciem, czy prawdziwy z ciebie czad. <laughs>
Nie chodzisz w kapciach. Gdy się kłócicie, ty zawsze stajasz na swoim. Czasem udaje ci się przekonać się, że nie ma racji. Zwykle bierzesz winę na siebie, bo nie lubisz się sprzeczać.
Sprzecać. Nie lubię się sprzecać.
Sprzecać. B. Odpowiadam B.
Czasem udaje ci się przekonać ją, że nie ma racji, ale przecież ja mam zawsze rację.
Chciałabyś, bo jesteś starsza. Pewnego razu twoja dziewczyna zauważyła, że rozmawiałeś ze swoją byłą. Po rozmowie pyta cię, co u niej słychać.
<laughs>
Przez kilka następnych dni prawi ci złośliwości, wyczuwa, że jest lekko nadąsana. C.
Uważasz, że byłabym lekko nadąsana?
Tak uważam, tak.
To wytniemy.
Postanowiliście pojechać na weekend na działkę do wspólnej kumpeli. Twoja dziewczyna w ostatniej chwili zmienia zdanie i proponuje ci dyskotekę. Zjawia się punktualnie przygotowanymi kanapkami na drogę. Przybiega w ostatniej chwili przed odjazdem pociągu. B.
Zjawia się punktualnie w przygotowanymi kanapkami na drogę. On mnie jeszcze nie zna, za krótko razem mieszkamy.
Ne. Przynajmniej się starasz. Starasz się przynajmniej. Możesz mi dać ewentualnie 1,5 punktu, bo jesteś pomiędzy B a C. Odkąd się znacie, polubiłeś komedię, nienawidzisz komedii, nie zmieniłeś swoich filmowych upodobań. C.
I w ogóle czemu twórca tego profesjonalnego, psychologicznego testu zakłada, że ty musisz lubić komedię?
Brawo. Znaczy komedie są spoko.
Komedie są okej.
Filmy są dla ludzi.
Ludzie oglądają filmy.
Istnieją. Tak. Twoja dziewczyna pożyczyła ci książkę. Od miesiąca zapominasz ją oddać, a ona czeka z anielską cierpliwością, aż w końcu... Gdzie jest odpowiedź?
To jest w ogóle pytanie, które jest bardzo spójne z rzeczywistością, bo jak się poznaliśmy z Adamem, to Adam poprosił o pożyczenie, poprosił mnie, żebym pożyczyła mu taką książkę o filozofii wschodu. Do tej pory jest w samochodzie.
Tak. No jak ładuję samochód, to czytam jedną kartkę, no. Zostało jeszcze 200. Codziennie pyta cię, czy przyniosłeś książkę, odgraża się, że jak znów zapomnisz o książce, śmiertelnie się obrazi.
Gdzie jest odpowiedź D, bijecie?
Odpowiedź A. Zaprosiłeś na imprezę dziewczynę, której ona nie lubi. A. Mimo to stara się być dla niej miła. B. Ostentacyjnie wychodzi, gdy tamta się zjawia. C. Czemu w ogóle tu jest jakieś romantyzowanie toksyczności?
Jak w piosenkach.
To się tu dzieje.
Co się tu dzieje? Brawo, brawo, dlaczego romantyzowałeś toksyczne relacje?
Naprawdę. Byliśmy szczęśliwym związkiem, póki...
Potem przeczytaliśmy brawo!
<laughs> C. Zachowuje się, jakby nic się nie stało, ale po imprezie mówi, co sądzi o tym pomyśle. Ale mam wyobrazić sobie, że hipotetycznie dzieje się taka sytuacja, tak?
No musisz sobie wyobrazić, że po prostu kogoś bardzo nie lubię.
Między A a C jestem.
A, C, czyli
Chcę 1,5 punkta. Uważam, że
uargumentuj. Uzasadnij.
nie robiłabyś trzody, ale nie trzymała języka za zębami.
Ale w ogóle zobacz, zbliżamy się coraz bliżej końca, a ty nadal jesteś tyranem.
Przestań!
Ja nie wiem, czy ja tą walizkę to będę rozpakowywać, jak wrócimy.
Kiedy kumpel prosi cię o przysługę, zawsze starasz się pomóc. Zwykle, ja się troszeczkę już gubię tutaj w tym uniwersum generalnie. Kiedy mnie kumpel prosi o przysługę, zawsze starasz się pomóc.
Masz dużo koleżanek. Tak, masz kolegę. Dokładnie.
Zwykle odmawiasz, bo uważasz, że każdy musi sam sobie radzić. Zależy od sytuacji, przyjaciołom rzadko odmawiasz. C. Do twojej dziewczyny najlepiej pasuje słowo.
<laughs> Przemyśl tą odpowiedź.
Słodka, uparta, odpowiedzialna. Ja mam tyle będzie słodka, uparta. Jakby przyznam się, więc...
Uważasz, że nie jestem odpowiedzialna? <laughs>
To nie jest tak, jak myślisz, w sensie uparta, powiem uparta, to jest, odpowiem słowo uparta wybiorę. Zrobiłem to.
Po prostu chcesz dostać więcej punktów. Chcesz być wyżej na skali partnera.
Nie, po prostu wybrałem uparta. Ale tak czy tak bez tego, nawet gdybym wybrał słodka, to bym już był partnerem.
Nie, ja nie jestem słodka.
Masz, posmakuj. <laughs> Adamie, drogi złoty, okazało się, że jesteś partnerem, czyli nie jesteś ani miętczakiem, ani tyranem.
Nikt nie próbuje rządzić w waszym związku. Dogadujcie się jak partnerzy. Dzięki temu nawet z kłótni potraficie wyjść na prostą. Zawsze masz własne zdanie i bez problemu podejmujesz decyzję. Ona tak samo. Wykrzyknik. Dlatego świetnie cię rozumie. Kropka. Nie łapie ciśnienia, gdy się z nią nie zgadzasz. Nie zmusza, byś spełniał wszystkie jej oczekiwania.
Ej.
Wszystko w porządku.
Dobrego słownika. A co jest w ogóle? Kim jest tyran?
Twoja dziewczyna nie trafiła najlepiej. <laughs> Jesteś tyranem, który nie znosi sprzeciwu. Zawsze chce mieć rację i musi postawić się na swoje. W sensie, czyli jakby załóżmy, że odpowiadam, że jesteś jakby słodka i wychodzę na tyrana. Uważaj, bo może mieć dość twojego zachowania. Nie dziw się, gdy zwyczajnie odejdzie. Wykrzyknik. Uf, było blisko.
Był blisko.
Miałem tak.
W tym związku niewiele zależy od ciebie. Przejmujesz się każdą zachcianką swojej dziewczyny, a jej pomysły są zawsze na okeju.
Luzik.
Na okeju. Jednak nigdy nie umiesz postawić się na swoim. Przyznaj, że zrobisz wszystko, by jej nie wkurzyć. Przez tę uległość laska często cię wykorzystuje. Olewa twoje potrzeby, nie liczy się z twoim zdaniem i wyładowuje na tobie złość.
Bije mnie.
Więc możemy się upodlić jeszcze bardziej, rozwiązując kolejny super quiz.
Na pewno?
Adam sam go znalazł i był zachwycony.
Co?
Powiedział, zróbmy go.
Nie, nie.
No dobra, no to skoro znalazłeś quiz, bo Adam stwierdził, że musi się odwdzięczyć pięknym za nadobne, no to zapowiedz swój quiz. Nie krępuj się.
Strona kobieta.pl przygotowała 6 pytań w formie quizu. Jakim typem partnerki jesteś? Ty się nade mną tutaj maltretowałaś przez brawo, to tak czy tak dobrze skończysz tutaj, nie? W sensie, to wydaje mi się, że to jest lepszy happy ending niż...
Uważasz, że serwis kobieta.pl reprezentuje wyższy poziom?
Nazywa się kobieta.pl. W sensie wydaje mi się, że domena kobieta.pl jest na przykład bardzo droga, więc to musi już być jakiś serwis, który coś reprezentuje, nie?
Twój mężczyzna wyjeżdża na weekend. Co robisz? Płaczesz w poduszkę. Obrażasz się, wściekasz się i zabraniasz mu wyjazdu, planujesz spotkanie z koleżankami na ten czas. Dobra, obstawiaj, co bym zrobiła, a ja ci powiem, co bym zrobiła naprawdę.
No planuję spotkanie z koleżankami na ten czas, ale też koledzy też istnieją, nie?
Nie.
I są też rodzice.
Jak masz związek, to nie masz prawa kolegować się z płcią przeciwną.
Głupi jestem, zapomniałem, przepraszam.
Czy ty się urodziłeś wczoraj, człowiek?
Jezu, dobra, okej, no zdarza się.
Z kim ja siedzę?
Ej, wyobraź sobie być w związku, gdzie ufasz drugiej stronie, nie?
Mhm.
Temu partnerowi i wychodzi z założenia, że skoro rozmawia z kimś z przeciwnej płci, to wcale nie dlatego, że chce z nim uprawiać.
No. Co nie?
Lub się całować? Lub się przytulać? Lub mieć jakiekolwiek romantyczne relacje?
Sugerujesz, że można rozmawiać z drugą osobą tej samej płci tylko dlatego, że lubicie ze sobą rozmawiać? Że macie podobne poglądy?
Nie, nie, to byłoby strasznie chore, gdybym tak myślał.
Przejdźmy do następnego pytania. Jak chciałabyś spędzić walentynki? No, Adaś, walentynki przed nami.
A na kolacji w domu, byle razem, w jakimś modnym miejscu.
Modne miejsce wieża Eiffla. W ogóle ten...
To zależy od jego pomysłu. Koniecznie na luksusowym wyjeździe. No chociaż na randki ja mam przewagę.
W sensie?
Ja wpadam na większą ilość pomysłów.
Ja po prostu daję ci przejąć pałeczkę i inicjatywę, żebyś mógł poczuć się, wiesz, smalcem alfa.
Tak. Okłamy.
W ogóle ten pan przy...
Koniecznie na luksusowym wyjeździe. W Bytomiu. W Władysławowie.
<laughs> Nie!
W chałupach.
Mordo! W apartamencie w Sosnowcu.
Spaliśmy w łóżku, gdzie spał Kwaśniewski.
Spaliśmy w łóżku, gdzie spał Kwaśniewski.
I wpisaliśmy się na listę gości w hotelu. Możecie powiedzieć, że wpisaliście się w listę gości hotelu?
W Sosnowcu.
Sosnowiec, moje miasto.
Sosnowiec City. Piękne miasto. Ja bym może nie w jakimś modnym miejscu, ja bym modne zmieniła na jakieś fajne miejsce. Wiecie, bo ja lubię aktywnie, ja lubię, jak się coś dzieje.
Na kładach.
Na przykład, bo w domu, chociaż pewnie czeka nas i tak, walentynki w domu nas czekają.
Ej, no tak, przecież przed nami no tak, no odpowiedź jest...
No to więc, <laughs> tak, odpowiedź jest prosta.
<laughs>
Na kolacji w domu, byle razem, układając klocki Lego. Twój partner loguje się na Facebooku i odchodzi od komputera, co robisz? Nic, szanuję jego prywatność. Szybko sprawdzam jego wiadomości, zerkam z daleka na jego profil.
Podoba się, że tu na etapy to jest podzielone, nie?
Wysyłam wiadomości do jego koleżanek, podszywając się pod niego. Jezus Maria, naprawdę ktoś tak robi?
Dobra, to jest głupie. Dobra, <laughs> tylko dalej. Co najbardziej cenisz u partnera? Czemu jakby...
Ale to jest bardzo trudne. Ja w ogóle zrobiłam kiedyś spis, jak byłam dzieckiem, jakie cechy u partnera powinny zostać spełnione. Powinien mieć grzyweczkę.
Znaczy ja wciąż jej nie widziałem i się w nią nie wierzę, nie? Ale...
Nie wierzysz w istnienie tej listy? Dłuższe włosy. Niegrzeczny. Musi szanować dziewczyny. Musi mieć w sobie to coś. Ta lista istnieje.
Niech ci będzie.
Krążą legendy, że są ludzie, którzy również o niej słyszeli. No dobra, co ja najbardziej bym chciała u mojego chłopa?
Dobra, powiedz mi bardziej. Hugh Jackman, Justin Timberlake, czy jak się nazywa?
Fascynują mnie brwi tego, który jest lojalny. On mnie przekonał. Budzicie się rano po całonocnej imprezie, co robisz? Pytam, kto robi śniadanie. Wyrzucam mu, że na imprezie rozmawiał z innymi kobietami.
Tak, to trzeba. Ale to musimy.
Pytam, jakie ma plany, mówię, że bardzo źle się czuję.
Tak, to...
To nawet nie ma. Co robisz, gdy kładziecie się razem spać? Przytulam się, pytam, o czym myśli, zastanawiam się, czy nie zrobiłam czegoś nie tak, odsuwam go, potrzebuję miejsca.
Dobrze. Pokaż wynik.
<laughs> Dobrze.
Wyrozumiała partnerka.
O, widzisz, jak dobrze trafiłeś?
Ty, można ci zaufać, w sensie wolność i uczciwość wymagająca, ale w granicach rozsądku dajesz drugiej osobie to, czego i sama oczekujesz. Tak trzymać.
No dobra, a jakim chłopakiem ty jesteś?
Nie, no już weź, błagam, już dosyć tego, już dosyć tego, już wystarczy mi to brawo, naprawdę.
<laughs>
W sensie jestem partnerem.
Jestem człowiekiem. Czemu to zrobiliśmy, Ewa? Wytłumacz mi, czemu to zrobiliśmy?
Czyli chcesz, żebyśmy przeszli do tej ambitniejszej części filmu? Zagadka. Co może oznaczać akronim, to się chyba tak mówi, jak to są skróty od literek?
No.
Akronim FUKOK.
Brzmi jak jakiś rodzaj sushi.
Ej, no, trochę tak, ale to nie jest sushi, to znaczy, jeżeli nie przestrzegasz tej reguły w swoim życiu, jakby nie wdrożysz tego, jest ryzyko, że możesz skończyć jako sushi. A tego byśmy nie chcieli.
Być wyrolowany?
Nie mam puenty.
<laughs>
Adamie, drogi złoty, moje drogie lożki, moi drodzy lożkowie, czasami, jak z kimś na przykład mieszkasz, prawda, Adasiu?
No to chodź, Adasiu. Zapraszam na morenkę.
Może dochodzić do pewnych starć. Starć natury materialnej, ponieważ czasami może się zdarzyć tak, że ktoś idzie i potknie się o pozostawione majtki na środku pokoju, prawda?
Nie wiem, czemu coś insynuujesz. Nie robię tak.
Nie, no właśnie, ale się zdarza, może tak się zdarzyć, czysto komuś, tak?
Komuś. Tak.
Czysto hipotetycznie. Że mogą Nie, Adam nie zaznacza majtkami terenu.
Nie robię tak, bo to obrzydliwe.
Robi to za pomocą skarpetek.
Skarpetki nie są obrzydliwe.
No i opcje jakby scenariuszów są dwa. Albo podejść do osoby, która zaznacza teren za pomocą swoich majtek, powiedzieć mu, że jest brudasem, świnią, fleją, że dramat totalny, że nie chcesz tak żyć i w ogóle hatfu. No pokłócić się, spędzić noc na kanapie i w łóżku osobno, nie rozmawiać przez następne 3 dni, rozstać się, powyzywać, potem pokłócić, a potem wszystko powtórzyć jeszcze raz. To tak bywa. Tak nie chcemy. Żeby nie przeżywać takich strasznych momentów w swoim życiu, pewni ludzie wymyślili taką technikę, która właśnie nazywa się Fukok. I ona sprawia, że my jesteśmy w stanie zakomunikować tej drugiej osobie o swoich potrzebach, ale w taki sposób nie atakujący tej drugiej strony.
Mhm.
Czyli trzymając się tego przykładu z majtkami.
O nie, Adam, znowu zostawiłeś majtki w centralnym punkcie naszego salonu.
Tu leżą majtki, a dokładniej mówiąc bokserki. One tu leżą, tu będą leżały. Strasznie nie lubię się schylać i podnosić rzeczy z podłogi.
Więc to jest jakby pierwszy element. F od Fukok, czyli F jak fakty. Czyli chodzi o to, żeby po prostu przedstawić tej drugiej stronie zastany stan rzeczy. Czyli w momencie, w którym ja przychodzę do ciebie i mówię: Adamie, tutaj są majtki, no to jakby odhaczamy ten pierwszy ptaszek, tak, że to są fakty. Numerem 2 są uczucia. Czyli ja muszę powiedzieć, jak czuję się w sytuacji, w której po prostu ty coś robisz. Więc mówię: Adamie, drogi złoty, kiedy zostawiasz swoje gacie na środku salonu, ja czuję irytację, ponieważ sprzątałam cały dzień i chciałabym nacieszyć się tą czystością naszych skromnych 4 ścian. Jest mi przykro, bo mam poczucie, że Czuję się nieszanowana.
Ja zostawiając te majtki na podłodze, zachowujesz się samolubnie i całkowicie mnie nie obchodzi, co czujesz, dlatego to prawdopodobnie zrobiłem.
Właśnie zobacz, i to jest ta ofensywa, nie? Że ty zachowujesz się co ty powiedziałeś? Czyli mamy fakty, mamy uczucia, potem mamy konsekwencje. Czyli przedstawiamy partnerowi to, z czym będzie trzeba się zmierzyć, jeżeli jakby zastany stan rzeczy nie ulegnie poprawie. Czyli ja mogę powiedzieć: Adamie drogi złoty, jak zostawiasz galoty na środku pokoju, to ja czuję, że nie szanujesz mojej ciężkiej pracy i jest mi wtedy przykro. W konsekwencji po prostu będziemy się żreć, kłócić i skończy się tak, że będziemy spać osobno na kanapach.
Mamy tylko jedną kanapę.
Mamy tylko jedną kanapę. O, to są oczekiwania. Komunikujesz swojemu partnerowi, jak chciałabyś albo chciałbyś, żeby wasze wspólne życie wyglądało. Czyli ja, trzymając się tego przykładu z tymi gaciami, mogłabym powiedzieć, że na przykład bardzo by mi zależało, żebyś zamiast zostawiać te galoty na środku pokoju, zanosił je w jedno miejsce, na przykład do kosza, na pranie, gdzie jest miejsce na brudne gacie. Ewentualnie, jeżeli już będą te gacie, no to że oczekiwałabym, że chciałabym, żebyś po prostu wziął teraz te majciochy i zaniósł je na swoje miejsce i żebyś pamiętał o tym, żeby ich tu nie zostawiać. I ostatnie, kolejne konsekwencje, czyli mamy f, u, k, o, k. I wówczas mówię, jeżeli będziesz robił tak, jak cię proszę, to ja wówczas będę czuła, że jestem dla ciebie ważna, że szanujesz moją pracę i po prostu nie skończy się tak, że będziemy się żreć. Czyli nasza relacja będzie się miała dobrze.
Czyli to jest po prostu skrót od rozmawiania, kiedy to się dzieje.
No to jest takie, jak poniosą cię emocje i po prostu czujesz, że masz ochotę podejść, złapać tą osobę za szyję, ją tam wytarmosić i tak dalej i zrobić. To nie robisz tego, tylko robisz sobie 3 głębokie wdechy i odpalasz w głowie fukok. Lecisz sobie po kolei, że mówisz, nazywasz po prostu bez takiego atakowania, że ty, na przykład komunikaty ty są też bardzo niefajne. Czyli, że ty jesteś taka, siaka, śmaka, najgorsza i w ogóle. Ewentualnie możemy mówić, że zachowania tych ludzi są takie, śmakie, owakie.
Na przykład bardzo lubię stosować strategię pytania. Podchodzę i zrobiła to.
To nie mama go dzisiaj pochwaliła. <laughs>
Całe ja bym zobaczył twoje galoty. Twoje gacie bym zobaczył na ziemi.
No.
Strasznie źle mi po prostu, że mówiłaś o moich super fajnych polrolem, bokserkach. Ja bym powiedział, o co tutaj tak leży?
A co my tak... Patryk, a co my tu mamy?
I co teraz będzie z tymi majtkami, powiedz mi? I co oczekujemy od tych majtek teraz, żeby on... Jak one się mają teraz zachować? Takie pytanie bym zadał. Czy to też podchodzi pod tutaj ten skrót? Czy to musi za każdym lecieć szablonowo?
Nie no, wiesz, możesz wykazać się kreatywnością, tylko chodzi o to, żeby jakby te elementy składowe zostały zachowane, czyli żeby zakomunikować drugiej stronie, że jak ty się czujesz z tym, jak dana sytuacja wygląda, jakbyś chciał, żeby wyglądała i po prostu jak się sytuacja lepiej będzie układała, jeżeli będzie w ten, a nie inny sposób. Mam wrażenie, że za dużo gestykuluję. To trzymając się jeszcze takiej Normy YouTube'owej trzeba na samym końcu zawsze <laughs> powiedzieć, żeby widzowie zostawili jakieś słowo w komentarzu.
Kubek.
Z kubkiem Dominikowo, a więc
Słowo to jest kubek.
Aha.
On nam nie płaci, ale będzie bardzo wdzięczny i przede wszystkim będzie mu bardzo miło oglądając ten film.
Taki może nam da wtedy jeszcze więcej bluz i koszulek.
Tyle kubków dostaniemy, ile będzie komentarzy pod tym filmem. Możemy się potem podzielić. A to już jest jego problem.
No to standardowo zapraszamy jeszcze na Instagrama Pani Psycholoszka. Bardzo fajny Instagram, bardzo ładne rzeczy, bardzo ładne zdjęcia. Teraz będziemy prawdopodobnie dużo, no będziemy dużo jeździć samochodem, więc będziemy mieć dużo czasu, żeby odpowiadać na jakieś Q&A i tak dalej. Więc tak, i nie zapomnijcie o daniu lajka, daniu suba, wesoski, no zrób.
Zapraszamy tutaj na Instagrama. No Wysocki, no cześć, cześć. Pa, pa.
<laughs>
No zrobiłem dwa razy już. No koniec.